Regina Sobik z cyklu Opowieści podsłuchane. Kłótnia. Samotność z rozpaczą wciąż toczyły boje, która z nich ważniejsza dla ludzkiej niedoli? Samotność, co tylko chwilową być może, czy też czarna rozpacz, co lamenty woli? I tak się kłóciły, nie zauważając na to, że na ludzką dolę wiele cech się składa. Radość i cierpienie, miłość i nienawiść, wciąż wplatając w życie różnie los układa. Samotność i rozpacz, choć podobne sobie, a jednak się różnią, gdy dotyczą ludzi. Jak jedna, tak druga, wszechobecne w życiu, dowieść swej ważności każda z nich się trudzi. Rzecze więc samotność, poranki czy noce nie są takie straszne, kiedy te z wyboru. Zawsze jednak mogą zawrócić na drogę, gdzie życie nabiera sensu i koloru. Na to czarna rozpacz, co jak piekieł bramy, pali umysł, duszę i serce rozrywa, mówi po namyśle, że to z biegiem czasu wycisza swe lęki, spokojniejszą bywa. Na to się wtrąciło przysłowie narodów, że prawda zazwyczaj gdzieś pośrodku leży. Samotność z wyboru, czy też czarna rozpacz jakąś cząstką siebie ludzkie życie mierzy. Czytał Bogdan Dmowski.